Sezon 2015-2016 przeszedł już do historii. Za nami 30 kolejek, w których wszystkie drużyny mogły pokazać swoje umiejętności. Jedne wypadły lepiej, drugie oczywiście gorzej, ale z całą pewnością należy stwierdzić, że poziom tegorocznych rozgrywek był bardzo wyrównany. Pokazywały to m.in. pokazywała sytuacja w tabeli na przestrzeni kolejnych meczów. W miniony weekend odbyły się ostatnie spotkania. Na stadionie Przytargowej w Biłgoraju lider podejmował trzeci w tabeli Grom Różaniec. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy, które to zwycięstwo ostatecznie przypieczętowało awans Łady do czwartej ligi. Oto szczegóły tego meczu.
W ostatniej kolejce tego sezonu lider z Biłgoraja podejmował trzeci w tabeli Grom Różaniec. Obie drużyny wyszły na boisko w asyście najmłodszych piłkarzy z Dziecięcej Akademii Piłkarskiej działającej przy Akademii Przedszkolaka, dzięki czemu mecz już od samego początku miał wyjątkową oprawę. Dla gospodarzy wynik niedzielnej potyczki nie miał już większego znaczenia. Łada zapewniła sobie awans już dwie kolejki wcześniej. Piłkarze Gromu także byli już pewni swojej końcowej lokaty. Mimo to oba zespoły postanowiły zaprezentować się przed kibicami z jak najlepszej strony. Pierwsi zaatakowali przyjezdni. W 30 sekundzie meczu strzał na bramkę oddał Piotr Larwa, ale pierwszy kontakt z piłką nie wypadł najlepiej. W czwartej minucie rozpoczęło się strzelanie gospodarzy. W sytuacji sam na sam z bramkarzem faulowany został Damian Rataj i sędzia Rafał Łyś podyktował rzut karny. Pewnym egzekutorem jedenastki okazał się Marek Pyda. Chwilę później mogło być 2-0, ale Pyda niezbyt precyzyjnie dograł piłkę do wychodzącego na czystą pozycję Janusza Biruta. Na szczęście dla miejscowych kapitan Łady już po chwili spisał się dużo lepiej, kiedy to wykorzystał podanie Arka Czoka i lekkim strzałem pokonał Wojciecha Markowicza. W 11 minucie było już 3-0. Pyda ładnie wyłożył futbolówkę Damianowi Ratajowi, który pewnym strzałem pokonał bramkarza gości. A to już kolejna groźna akcja Łady i znów jedną z głównych ról odegrał Marek Pyda. Tym razem jednak górą był golkiper Gromu. Przyjezdni odpowiedzieli w 13 minucie. Dwukrotnie strzelał Arek Kusiak, najpierw bezpośrednio z rzutu wolnego, ale jego uderzenie zatrzymało się na obrońcach Łady, a potem superstrzelec Gromu próbował swoich sił z dystansu, jednak i tym razem bez skutku. 2 minuty później gospodarze skarcili rywala po raz trzeci. Zamieszanie w szeregach obrony ekipy z Różańca wykorzystał Rataj, zdobywając swojego drugiego gola w tym meczu. Po stracie czwartego gola trener gości Bogdan Antolak podjął decyzję o zmianach kadrowych. Za słabo radzącego sobie Krzysztofa Malingera wszedł junior Kamil Kaproń. Wejście tego zawodnika wyraźnie poprawiło grę drużyny z Różańca. Grom rzucił się do odrabiania strat. W 23 minucie niezbyt pewnie w polu karnym zachował się Łukasz Szawara. Bramkarz Łady faulował Krzysztofa Wróbla i spowodował odgwizdanie jedenastki.
Rafał Wojtowicz ze stoickim spokojem zdobył kontaktowego gola. 5 minut później Grom zdobył drugiego gola. Wprowadzony wcześniej na boisko Kamil Kaproń oddał bardzo ładny strzał z niemal 30 metra i nie dał szans na obronę Szawarze. Po chwili z boiska zszedł kontuzjowany Kusiak. Łada odpowiedziała na ataki gości pod koniec pierwszej części meczu. W 40. minucie podopieczni Ireneusza Zarczuka przeprowadzili ładną akcję lewą stroną, która mogła zakończyć się piątym golem. Zabrakło jednak precyzji w ostatniej fazie ataku. Tuż przed przerwą swojej szansy nie wykorzystał Grom. Krzysztof Wróbel był o włos od wpakowania piłki do siatki. Zabrakło kilku centymetrów. W przerwie meczu na kibiców czekały niespodzianki. Spośród wszystkich, którzy zakupili bilety, wylosowano nagrody, m.in. talony na pizzę, bilety do kina i inne upominki. Na początku drugiej połowy Łada przeprowadziła groźny atak. Prawie spod własnego pola karnego lewą stroną popędził Damian Rataj, który dobiegł z piłką aż do pola bramkowego Gromu, by potem dograć do kolegów. Wbiegający Roman Steckiw nie zdołał jednak zdobyć gola. Chwilę później strzelał Arek Czok, ale Markowicz nie dał się pokonać. W 52 minucie nastąpiła zmiana w bramce Łady. Boisko opuścił Łukasz Szawara, a jego miejsce zajął Marcin Strzelczyk. Już kilka minut później popularny Strzała musiał interweniować, ale poradził sobie bez zarzutu. Minutę później z rzutu wolnego strzelał Kaproń, ale ponownie górą był bramkarz Łady. W 76 minucie swoją szansę miał Bartek Gontarz. Młody zawodnik gospodarzy, który rozgrywał bardzo dobre spotkanie, mógł wpisać się jeszcze na listę strzelców, ale zabrakło precyzji przy tym strzale z bliskiej odległości. 2 minuty później Łada jednak dopięła swego. Dokładną centrą popisał się Damian Rataj. Dośrodkowanie na gola zamienił strzałem głową Dariusz Kuliński. Wynik na 5-3 w 85 minucie ustalił Patryk Wróbel. Po meczu trener Gromu Bogdan Antolak powiedział:
Ewidentnie widać, Łada chciała od początku meczu pokazać, że jest drużyną najlepszą w tej lidze. Swoim graniem pokazała, że była najbardziej wyrównana. Zasługuje zdecydowanie na awans, no bo ta forma ich była najbardziej stabilna spośród wszystkich zespołów w lidze okręgowej, więc pozostaje tylko pogratulować. Jest to drużyna z naszego powiatu, więc na pewno w lidze rywalizowałem z tą drużyną, a teraz będę jej kibicował, ponieważ no, to będzie nasz reprezentant w czwartej lidze i trzymam kciuki za drużynę. Niech się rozwijają, niech grają i życzę powodzonka tej drużynie. A ja udaję się na wakacje.
<laughs> No właśnie.
Jadę na wakacje, wyjeżdżam, odpoczywam, dochodzę do siebie i później znowu z werwą chcę wrócić dalej do walki w okręgówce.
Czy już zapowiadają się jakieś, nie wiem, zmiany kadrowe w Gromie albo...
Tak, zdecydowanie. Tak. Nie, na pewno nie podam w tym momencie nazwisk, bo póki umowa nie jest podpisana, to tak, ale mamy już obrońcę nowego w drużynie. Poważne, zaawansowane rozmowy są na temat defensywnego pomocnika. Także no, celem jest wzmocnienie tej drużyny, bo choćby nawet dzisiejszy Mecz pokazał, że jak ta moja obrona funkcjonuje. Szybcy zawodnicy Łady Biłgoraj no, robili co chcieli, no, 15 minut 4-0 to była masakra, więc zareagowałem natychmiast i pomocnika do tyłu i tutaj ten kierunek nasz to jest wzmocnienie linii obrony przede wszystkim i nad tym pracujemy, no jakieś tam pozytywne sygnały już są.
Przede wszystkim mecz powinien się podobać, mógł się podobać, padło 8 bramek. No powiem w ten sposób, widać było jaki potencjał drzemie w naszych młodych zawodnikach. Wyszli drugi mecz z rzędu, bo podobnie było w Łaszczowie, pierwsze tam 35 minut, tutaj no 15-20 minut, no bardzo, bardzo fajne. W zasadzie już mecz na dobrą sprawę został zamknięty 4-0. To jest ta pierwsza odsłona, taka fajna. Druga natomiast taka, że no ten brak doświadczenia, taka młodzieńcza fantazja, już wydawało im się, że 4-0 to już w zasadzie jest po meczu. No dwa jakieś niezbyt pewne zachowania bramkarza, 4-2, no i taki wiadomo przeciwnik dostał wiatru w żagle. Ale to ja to tak mówię, że to już mecz bez jakiegoś ciśnienia, no ale tak jak mówię, no 5 strzelonych bramek, myślę, że też bardzo ładna puenta tej naszej wiosennej rundy, wiosennego grania. Wydaje mi się, jeżeli się nie mylę, to na wiosnę zdobyliśmy najwięcej punktów z całej naszej ligi. Także chyba zasłużenie zdobyliśmy ten awans i zajęliśmy pierwsze miejsce.
Zwycięstwem nad Gromem Różaniec Łada ostatecznie przypieczętowała przesądzony już wcześniej awans do czwartej ligi. Po meczu były więc podziękowania od kibiców i wystrzeliły szampany.
Jest to <laughs> bardzo miłe uczucie wygrać i awansować, tym bardziej, że na samym początku no, mało kto na nas stawiał, nie? Tam w gronie faworytów wymieniany był Grom Roztocze, a my po prostu sukcesywnie graliśmy swoje założenia taktyczne, no i walczyliśmy, nie? No i to przyniosło efekt. No. Przede wszystkim należą się gratulacje chłopakom za zaangażowanie, za wolę walki, ambicji, no bo wiadomo, czasami czegoś tam brakowało, ale robiliśmy co w naszej mocy. No i przede wszystkim no, chciałem w imieniu swoim całej drużyny podziękować Marcinowi Obszyńskiemu, no, naszemu fizjoterapeucie, za to, że praktycznie był pod każdym naszym, jak to się mówi, zawołaniem, bo często dzwoniliśmy i robił co w mojej mocy, tejpował nas, masaże, jakaś tam rehabilitacja, także jeszcze raz przede wszystkim no, dziękuję Marcinowi, dziękuję kibicom, którzy byli z nami na każdym meczu, nie tylko tutaj na Targowej 15, ale także na każdym wyjeździe, który nas dopingowali, no i wspierali nas jako 12. zawodnik.
No na pewno trzeba dzisiaj się cieszyć z tego, co osiągnęliśmy tą młodą drużyną. Jest to sukces całego klubu, zarządu, tutaj Trener, kierownik, masażysta, tu duże słowa uznania zawodnikom, kibicom. No to jest nasz wspólny sukces, na pewno sponsorom też. Także no dzisiaj się no naprawdę szczerze z tego będziemy cieszyć. Mamy w pamięci, jak zaczynaliśmy w ubiegłym roku jesienią, jak ciężko nam było tutaj się pozbierać po tym spadku. No ale Stal się zahartowała w boju i w ostatniej kolejce rundy jesiennej wyszliśmy na prowadzenie stawki, no i nie daliśmy się dogonić.
Nie była to, że tak powiem, prosta runda i cały sezon nie był łatwy, bo sporo kontuzji, też takich wyników zaskakujących. Mamy w pamięci mecze tutaj na otwarcie stadionu wysoko przegrane. Szkoda, ale liczy się końcowy sukces i z tego jesteśmy dumni, że tym młodym składem udało się wywalczyć powrót do czwartej ligi.
Teraz czas na świętowanie i zasłużoną w pełni radość z tego awansu, no ale gdzieś tam w tyle głowy na pewno musi się tlić taka myśl, no że trzeba przygotowywać się do tej czwartej ligi, która jak wiemy będzie naprawdę ligą bardzo, bardzo trudną.
Tak. Wiemy, że w tym roku bardzo szybko Liga czwarta startuje, bo już 7 sierpnia jest mecz inauguracyjny. Spowodowane to jest tym, że będzie 18 zespołów. Z tego, co mamy informację z Lubelskiego Związku, to również jeden mecz zostanie rozegrany awansem z wiosny, więc odbędzie się 18 meczy, 9 prawdopodobnie u nas, 9 na wyjeździe. I że tak powiem, no będzie to ciężki sezon. Również będziemy grać w pucharach, więc no trzeba mieć solidną i szeroką kadrę. I to właśnie wymusiło na nas ruchy kadrowe. Nie będę mówił o szczegółach, bo część rozmów jeszcze trwa. Niektóre nazwiska już można by było powiedzieć, potwierdzić, ale według przepisów prawa do 30 czerwca jeszcze są zawodnikami swoich klubów. Dopiero od 1 lipca rozpoczyna się sezon, że tak powiem, transferowy. I wtedy będzie można już osoby, które tutaj mogą nas wzmocnić, można będzie przedstawić szerzej publiczności, ale takich nazwisk nie zabraknie, bo wiemy, że ta czwarta liga będzie bardzo mocna. Wszystkie te zmiany, które robimy w klubie, mam na myśli tutaj uzupełnienie składu zarządu o Lucjana Kupczaka i poszukiwanie nowych zawodników będą sprawiały, żebyśmy byli lepsi organizacyjnie i lepsi na boisku. Też włączamy się w szereg inicjatyw, które no, zmieniają na plus postrzeganie Łady Biłgoraj.
W nieodległym czasie odbył się Mundial Przedszkolaka, gdzie naprawdę z pasją i zaangażowaniem walczyły nawet trzylatki, 3, 4, 5, 6-latki. I to był piękny, piękny turniej bez zwycięzców, każdy w nim był zwycięzcą. I to po prostu ma też na celu przyciągnięcie ludzi, zawodników, ale też tych małych szkrabów do Łady Biłgoraj. Oswojenie się, żeby ta Łada Biłgoraj nie była postrzegana przez pryzmat, powiedzmy, minionych lat, jakichś negatywnych rzeczy, tylko tego, że idziemy do przodu, staramy się wszystko od nowa, lepiej, pozytywniej czynić. I teraz nawet ten cykl turniejów, które rozpoczęliśmy, Łada Junior Camp, dwa turnieje już są za nami, bo we Frampolu i w Tereszpolu, przed nami jeszcze jeden w Aleksandrowie i finał w Biłgoraju w połowie lipca. Ma na celu wychwycenie perełek z tych właśnie środowisk. Najlepsi z ćwiczących w tych turniejach zostaną wyłonieni do Biłgoraja i będą mogli zaprezentować się przed tutaj szerszą publicznością, a także może przed naszymi trenerami i trenerami lub skautami z zewnątrz.
Gratulujemy awansu Ładzie Biłgoraj i czekamy na ich dobre występy w czwartej lidze. Oto fragmenty meczu pomiędzy Kosmosem Józefów a Omegą Stary Zamość. Od początku przeważali goście, którzy raz po raz niepokoili defensywę miejscowych. Najpierw strzelał Bartosz Nizioł, a chwilę później Andrzej Ignaciuk. Dobijać próbował jeszcze Dmytro Gunczenko, ale bez efektu. W tej sytuacji znów dał znać o sobie najlepszy strzelec Omegi, ale i tym razem nie udało się pokonać dobrze broniącego Patryka Surmacza. W odpowiedzi bliski szczęścia był Sozański, nie udało mu się jednak wygrać z obrońcą przyjezdnych. To już kolejna groźna sytuacja dla Omegi. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, strzał Nizioła i piłka uderza w słupek. Pierwsza połowa tego meczu zakończyła się wynikiem bezbramkowym. Zdecydowanie więcej emocji było w drugiej odsłonie meczu. To akcja z 57 minuty i gol Karola Karulaka na 1-0 dla Kosmosu. Omega odpowiedziała najpierw strzałem w poprzeczkę, a potem celnym trafieniem Andrzeja Ignaciuka w 61 minucie. W kolejnych akcjach Kosmos próbował swoich sił, ale ani Dariusz Paniak, ani po chwili Iwan Sozański nie byli w stanie pokonać Adriana Szopy. Kilka minut później bardzo dobrej okazji nie wykorzystali goście, bo chyba nie do końca mieli pomysł na rozegranie tego ataku. W 75 minucie Omega dopięła swego. Ładnie w polu karnym zachował się Bartosz Nizioł, który strzałem z półobrotu zdobył gola na 1-2. Tym rzutem wolnym Omega mogła zdobyć kolejną bramkę. Tym razem po ładnym rozegraniu stałego fragmentu gry swoją szansę miał Michał Denis, ale nie udało mu się czysto trafić w piłkę. Prawdziwe emocje kibice przeżyli w samej końcówce meczu. Kiedy wydawało się, że 3 punkty wywiozą przyjezdni, Kosmos przeprowadził dwa nokautujące uderzenia.
W 82 minucie wyrównał Sozański, a 4 minuty później wynik na 3-2 ustalił Jacek Podolak. Tym samym Kosmos odniósł 11. wygraną w tej rundzie i dzięki korzystnym rezultatom innych spotkań ostatniej kolejki podopieczni Artura Piechnika zakończyli sezon na 8. pozycji. Czy po rundzie jesiennej ktokolwiek się tego spodziewał?
W naszym programie pora teraz na ostatnie w tym sezonie losowanie zwycięzców cotygodniowego konkursu. Przypominam, że tym razem wylosujemy dwie osoby. Jedna z nich otrzyma nagrodę koszulkę magazynu ligowego, a druga koszulkę reprezentacji Polski od Zamojskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. A zatem zacznijmy może najpierw od nagrody Zamojskiego Związku. Koszulka reprezentacji Polski wędruje do Jakuba Swatowskiego. Gratulujemy serdecznie Kubie. Koszulka reprezentacji Polski wygrywają Jakub Swatowski. A teraz nasza koszulka, koszulka magazynu ligowego. Kto tym razem? Nie wiemy do końca. Będzie to Get12, bo właśnie taki mail przyszedł od tego uczestnika naszego konkursu. A zatem gratulujemy serdecznie naszemu zwycięzcy. W pozostałych meczach Roztocze Szczebrzeszyn pokonało Sokoła Zwierzyniec 3-0. Wszystkie gole padły w samej końcówce meczu. Dwa razy trafił Przemek Gałka, a jednego gola dołożył Adrian Wołoch. Ostoja Skierbieszów zremisowała z Włókniarzem Frampol 1-1. Bramkę dla gospodarzy zdobył w 15 minucie Daniel Waga, a wyrównał Jarosław Dycha w 74 minucie meczu. Pogoń Łaszczówka pokonała Olimpię Miączyn 4-1 po dwóch golach Tomasza Walentyna oraz jednym trafieniu Łukasza Hałasy i jednym Jurija Charkiewicza. Dla gości honorowe trafienie zaliczył Siergiej Jakowliuk. Granica Lubycza Królewska uległa na własnym boisku Koronie Łaszczów 0-3. Bramki zdobyli Piotr Borowiak, Przemysław Wawryca i Sebastian Brytan. Orkan Bełżec pokonał Igros Krasnobród 4-1. Gole strzelali Mateusz Cywka, dwukrotnie Paweł Wiciejowski i jeszcze jedno trafienie dołożył Karol Czachor. Dla Igrosu bramkę zdobył Piotr Gozdek. Wiktoria Łukowa Chmielek zremisowała z Huczwą Tyszowce 3-3. Dla Huczwy celnie strzelał dwukrotnie Damian Ziółkowski i raz Kamil Droździel. Wiktoria zdobyła gole dwa razy za sprawą Mateusza Staronia, a trzecia bramka to samobój Mateusza Bojarczuka z Tyszowiec. Tabela na koniec sezonu przedstawia się następująco. Pierwsze miejsce i awans do czwartej ligi wywalczyła Łada Biłgoraj, która zgromadziła 67 punktów. Na drugim miejscu zakończyło zmagania Roztocze. Ta drużyna zgromadziła 61 oczek, a trzecie miejsce zajął Grom Różaniec 57 punktów. Czwarta Korona Łaszczów 52 punkty, a piąte miejsce zajmuje Huczwa Tyszowce również 52 punkty. Na szóstej pozycji zakończyła sezon Omega Stary Zamość, która zdobyła 51 oczek. Siódma Wiktoria Łukowa Chmielek 48 punktów. Ósme miejsce zajął Kosmos Józefów 46 punktów, a dziewiąte Sokół Zwierzyniec również 46 punktów. Dalej Pogoń Łaszczówka, 11. miejsce Igros Krasnobród, 12 Olimpia Miączyn, 13 Włókniarz Frampol, a tabelę zamykają ostatecznie i właśnie te drużyny spadają z ligi Orkan Bełżec, Granica Lubycza Królewska i Ostoja Skierbieszów.
Za nami kolejny z cyklu obozów Łada Junior Camp 2016. Tym razem wspólnie z trenerami i zawodnikami Łady Biłgoraj gościliśmy w Tereszpolu, gdzie w piknikowej atmosferze przeprowadzony został trening piłkarski dla dwóch grup młodzieżowych. Był nie tylko przyjazny klimat, ale także mnóstwo emocji i nagród dla młodych piłkarzy. Zapraszamy na relację z Łada Junior Camp w Tereszpolu.
Obóz piłkarski Łada Junior Camp na stadionie Orła w Tereszpolu Zaorędzie rozpoczął się od wspólnego oglądania meczu 1/8 finału Mistrzostw Europy pomiędzy reprezentacjami Polski i Szwajcarii. Zwycięstwo Polaków podbudowało uczestników obozu, którzy mimo upału z ochotą przystąpili do treningu. Zajęcia odbyły się w dwóch grupach wiekowych. Młodszych piłkarzy szkolił doskonale znany w Tereszpolu Krzysztof Pardo, zaś starszą grupę Ireneusz Zarczuk. Młodzi piłkarze doskonalili swoją sprawność sportową poprzez gry i zabawy ruchowe, a także m.in. strzały na bramkę czy rzuty karne. Dla pozostałych uczestników równolegle prowadzone były zajęcia taneczne i fitnessowe. Treningi zakończyły mini turnieje w obu grupach. Pomogły one szkoleniowcom w wyłonieniu szczęśliwców, którzy wspólnie z rówieśnikami z innych miejscowości stworzą drużyny na finał Łada Junior Camp.
Być może mamy tutaj na scenie następców.
Gratuluję. Dziękuję. Wzięcia udziału przede wszystkim.
Roberta Lewandowskiego, Łukasza Fabiańskiego, Arkadiusza Milika czy Łukasza Piszczka. Że o innych nie wspomnę, bo trzeba było wymieniać 23 nazwiska, a już trochę gardło zaschło.
Gratuluję wzięcia udziału. Miłoszek tutaj. Dobrze, serdecznie, serdecznie gratuluję.
Będę miał wielki zaszczyt Cię udekorować.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Serdecznie gratuluję.
Gratuluję.
Kto jeszcze? Kto jeszcze nie ma?
Nikogo tu nie pominąć, nie pominąć, każdy uczestnik musi otrzymać.
Pięknie główkę składasz.
Brawo, brawo dla najmłodszego adepta piłki nożnej. Brawa, wielkie brawa.
Gratulacje.
To jest nagranie w magazynie ligowym w najbliższą środę będzie można siebie oglądać. Certyfikat Nadzieja Piłkarska Łada 2016, Dawid Oszmaniec. Wielkie brawa. Jeszcze pana tu prezesa proszę o wręczenie. Następny certyfikat Dawid Olekszyk. Grzegorz Kwiatkowski.
Dziękuję.
Widzisz, że się doczytałeś.
No Grzesiu, jak będziesz to będziesz najlepszym piłkarzem.
No i proszę Państwa, Emocje sięgają zenitu. Jest takie łacińskie słowo, które oznacza zwycięstwo. Perełka, dziewczynka, Wiktoria Bierna.
Proszę bardzo.
Wszyscy uczestnicy obozu otrzymali pamiątkowe medale. Wyróżnieni specjalne nagrody, m.in. profesjonalne piłki i bluzy sportowe Łady Biłgoraj, a także certyfikaty Nadzieja Piłkarska. Wyłoniono także zwycięzców konkurencji indywidualnych, którzy otrzymali nagrody wójta gminy Tereszpol. Wójt Jacek Pawluk w asyście prezesa i trenerów Łady, a także prezesa Orła Tereszpol Adama Olszty i zawodników tej drużyny dziękowali uczestnikom zmagań i wręczali im nagrody.
Michał Pieczykola, wielkie brawa.
Serdeczne gratulacje dla ciebie piłka. To już teraz drugie miejsce to już
Drugie miejsce Kacper Marczak.
Marczak.
Proszę bardzo.
Serdeczne gratulacje, Kacper. I ochraniaczem na nogi.
Na zakończenie obozu na wszystkich uczestników czekały gorące przekąski z grilla. Mimo upału jednodniowy obóz piłkarski Łada Junior Camp w Tereszpolu wypadł doskonale, co potwierdzały uśmiechnięte twarze zawodników. Łada Junior Camp w Tereszpolu zorganizowany został przez Klub Sportowy Łada Biłgoraj, Klub Sportowy Orzeł Tereszpol i magazyn ligowy Biłgorajskiej Telewizji Kablowej przy współudziale organizacyjno-finansowym wójta gminy Tereszpol Jacka Pawluka. Projekt współfinansowany jest ze środków programu Działaj Lokalnie 9 Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności realizowanego przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce, Gminę Miasto Biłgoraj i Gminę Biłgoraj. Kolejna odsłona Łada Junior Camp już 10 lipca na boisku ze sztuczną nawierzchnią w Aleksandrowie. Finał projektu odbędzie się 24 lipca na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju. Serdecznie zapraszamy.
Przypominamy, że 10 lipca ostatni z obozów Łada Junior Camp 2016 odbędzie się na Orliku w Aleksandrowie, a już 24 lipca wielki finał na głównej płycie stadionu Osir w Biłgoraju. Widzowie zobaczą wówczas dwa mecze roczników 2002-2003 oraz 2004-2005. Najlepsi zawodnicy z Frampola, Tereszpola i Aleksandrowa stworzą razem drużyny w tych dwóch rocznikach, a rywalami będą ich rówieśnicy ze szkółki piłkarskiej Osir w Biłgoraju. Zapraszamy wszystkich do udziału w Łada Junior Camp 2016. Zapraszamy też w najbliższym czasie do Zwierzyńca. W niedzielę 3 lipca na stadionie Sokoła odbędzie się turniej Piłka Leśnych Dziadków, w którym zmierzą się najlepsze drużyny oldboyów z regionu. W programie mnóstwo atrakcji dla uczestników i kibiców w każdym wieku. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy. Szczegóły na stronach organizatorów i na plakatach. Relacja z tej imprezy w magazynie ligowym już za tydzień. I jeszcze jedna informacja. W najbliższy piątek, 1 lipca na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju odbędzie się uroczyste podsumowanie sezonu 2015-2016 organizowane przez Zamojski Okręgowy Związek Piłki Nożnej we współpracy z klubem sportowym Łada Biłgoraj. Początek spotkania o godzinie 17. A teraz jeszcze, zanim się rozstaniemy, w imieniu wszystkich kibiców, miłośników lokalnej piłki nożnej, dziękuję przede wszystkim zawodnikom za zaangażowanie, walkę w każdym meczu, za wiele ciekawych akcji i ładnych goli. Dziękujemy klubom za to, że mimo trudności, o których często nawet pewnie nie mamy pojęcia, robią wszystko, żeby jednak wystawić drużynę i wypaść w lidze jak najlepiej. Życzymy Wam udanego wypoczynku i czekamy na dobre występy w przyszłym sezonie. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na nasz program za tydzień. Do zobaczenia.